Patrząc na, tak jak powiedzieliśmy, na patriarchalizm na świecie, kraje Europy Zachodniej to jest inny standard, postkomunistyczny to jest inny standard. Patrzymy, w poprzednim odcinku mówiłem o Turcji, gdzie Turcja z kraju świeckiego, kraju z równym uprawnieniem i poszła w kierunku kraju jednak wyznaniowego i im kraj jest bardziej religijny, im kraj jest bardziej wyznaniowy, tym jakby ten model patriarchalny jest coraz bardziej widoczny.
Mhm. Cofa. Mhm.
To samo dzieje się niestety w krajach Europy Zachodniej.
Mhm.
Mówię tutaj w kontekście trochę Niemiec, trochę Francji, Belgii, Holandii, gdzie jest duży napływ imigrantów i zaczyna powoli znowu być model patriarchalny, czyli mężczyzna, który nie pracuje i kobiety, które na niego pracują.
Tak. Mhm. Mhm.
Mówimy o krajach arabskich, gdzie kobieta musi dostać zgodę na wykonywanie tego czy tamtego.
Mhm.
Tak?
Mhm. Mhm.
Bardziej zastanawiam się, ile czasu, ile wody w Wiśle musi upłynąć, żeby to się zmieniło i żeby jakby wpływ fundamentalistów religijnych spowodował, że przestaniemy patrzeć na to, czy komuś coś wolno, czy mamy model patriarchalny w sensie takim, że mamy ojca, głowę rodziny, który mówi dzieciom, jak mają postępować, żonie, co jej wolno i córkom, za kogo mają wyjść, na jakie studia mają iść i co mają w życiu robić i czego im wolno.
Mhm. No tak, to, to są, to są trudne tematy, takie właśnie wynikające z tych religijnych dogmatów, które tak bazują, są głęboko zakorzenione w tych, tych innych.
Jesteś ojcem córki, między innymi.
Jestem, tak.
Popatrz na to z perspektywy człowieka, który mieszka na przykład w Maroku czy w jakimś innym kraju arabskim.
Mhm.
I masz swoje doświadczenie jako ojciec córki?
No, Maroko jest akurat jeden z bardziej wolnych krajów, także, także tutaj, no, ale...
Tak, wiem. Natomiast bardziej mi chodzi o to, żebyśmy popatrzyli na to, ty i ja jesteśmy ojcami córek i żyjemy w Polsce.
Mm.
Dajemy im swobodę, tak? One same decydują o to, co chcą robić.
Tak.
Same wybrały model studiowania, uczenia się, tak? Będą decydować same o swojej przyszłości.
Mhm.
Natomiast w krajach muzułmańskich jest tak, że to ty jako ojciec, głowa rodziny, decydujesz o tym, gdzie twoja córka pójdzie, z kim się będzie zadawać, za kogo wyjdzie, za mąż i jaka będzie jej przyszłość. Widzisz siebie w takiej roli?
W tak, takiej ekstremalnej nie, ale, ale zdecydowanie widzę, że, że moja córa wraca do mnie i prosi mnie o wsparcie w różnych tematach, takich, które są, i, i to przychodzi do mnie, ale tak samo przychodzi do mojej żony zupełnie w innych tematach. Także być może Bo, bo, no właśnie, czy, czy ta specjalizacja, czy ona jakby przejdzie na kolejną generację na bazie tego, że yy, no ona doświadczyła tego.
To, że masz dobre relacje ze swoją córką, to bardzo dobrze o tobie świadczy.
No, no nie, ale chodzi mi o to, czy, czy, to, czy taki, jeżeli, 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 jeżeli jakiś model rodziny, no teraz przechodzimy do rodziny, yy, działa i on yy, jakby skutecznie zapewnia z jednej strony wolność, nie, indywidualną, ale też dobrobyt, taki stan yy, zadowolenia, takie poczucia przynależności do jakiejś tam komórki, czy nie wiem, tożsamości naszej rodziny.
To, to nie ma przełożenia na patriarchalizm.
Jeżeli to będzie działało, to, to istnieje szansa, że on automatycznie będzie chciał być skopiowany przez dzieci, bo będą pamiętać, a tak mieszkaliśmy, tak było, było fajnie, było dobrze. Ja bym też tak chciała. Oczywiście wiele będzie zależało od partnerów, ale czy to automatycznie nie będzie jakoś przekazywane z pokolenia na pokolenie? Tutaj znowu wróćmy, możemy tylko jakieś hipotezy tworzyć. Jeżeli nie wiemy, jak, jak, czy taka dziewczyna, czy kobieta w, w kraju islamskim, czy się czuje dobrze, czy źle. No, cały czas mówimy, że, że źle, że to jest ograniczenie wolności, że to jest wymuszanie na niej. Znowu to jest nasza perspektywa, nasza jakby spoza ich kręgu. Mogę dopuścić taką, taką sytuację, że one będą się czuły dobrze, że tak zostały wychowane, to jest jakieś pranie mózgu, tak jak i nasze pranie mózgu, ale mogę powiedzieć, nam to odpowiada. My chcemy, my się obracamy w naszym kręgu, my tutaj chodzimy zasłonięte, ale we, we, wewnątrz w naszym tej y, kobiecym kręgu my jesteśmy, czujemy się swobodnie i młode dziewczyny będą starały się przeciągać to na, na, na swoje dzieci i tak dalej.
No, nie zgadzam się z tobą.
Wiem, że to jest, no to, to, to jest, ja też, ja też się z sobą nie zgadzam w tym momencie, ale ja mówię, że, że trzeba by taką, po, taką hipotezę postawić.
Nie zgadzam się, bo znowu wracamy do poziomu modelu. Do... <laughs> Wracamy do modelu wychowania. Wracamy do modelu. Wracamy do modelu wychowania. Jeśli wychowujesz od lat w tym samym kulcie kobietę, to nikt nie powiedział, że to jest dobre dla niej.
Tak jest.
Po prostu ty, mężczyźni, my decydujemy, że te kobiety mają się w taki określony sposób zachowywać.
Mhm. Tak.
Czy to jest dobre dla nich?
Czy no, prowadzi do, do wielu nadużyć.
Nie wiem.
Znając, znając no, stronę męską, myślę, że tutaj jest, tak jak mówiłeś, no, wskazywanie partnerów, odmawianie im zajmowanie się pewnymi sprawami, to dla nas jest to niedopuszczalne znowu w naszym kręgu yy, religijnym, kulturowym.
Kulturowym.
Jak popatrzymy, no wiem, sięgnijmy do zupełnie innych schematów. Ameryka Południowa, jeszcze kraje takie, albo aborygeni w Australii, gdzie są, odchodzimy tutaj od tematów biznesowych bardzo daleko, ale, ale to są takie no, żyjące mniej więcej jeszcze na poziomie wspólnot pierwotnych, grupy, nie za duże, dobrze funkcjonujące. To są takie, one, one właśnie mają poczucie takiej, takiej trwałości. Ale tam te role, hierarchie są bardzo trwałe i tam generalnie jest ład. Myślę, że jest taki wprowadzony w tym, w tym, w tym, w tym ich trybie życia. Każdy zna swoją rolę, każdy ma jakiś wkład w dobrobyt całości. No ale te, te kultury niestety nie stworzyły iPhone'ów i, i, i nie będą programować komputerów, więc to, to może być zły przykład.
Ja pochodzę ze Śląska. Urodziłem się w Rudzie Śląskiej, wychowałem się w Bytomiu. W kulturze śląskiej, z tego co ja pamiętam, to było tak, że był ojciec, głowa rodziny.
Mhm.
Mówię o lat pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt wstecz.
Mhm.
Był ojciec rodziny, który pracował najczęściej na kopalni. Ojciec rodziny, była matka w domu, która nie pracowała najczęściej.
Mhm.
Były dzieci. Ojciec głowa rodziny i matka szyja, która kręciła tą głową.
Mhm. Tak.
Ojciec pracował, miał za zadanie zapracować na byt rodziny, przynosił pieniądze do domu, oddawał matce i matka zarządzała budżetem. Ten model rodziny śląskiej sprzed iluś tam lat to był dobry model. To był model rodziny z równouprawnieniem. Był podział, tak?
Ale specjalizacja, właśnie, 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 był podział.
Był podział. Był podział na role.
Mhm.
Jeden pracuje, utrzymuje, drugi zarządza domem, przy czym jakby to, że jeden zarabia, drugi się tym zajmuje, to jednak w rodzinach śląskich dało się zauważyć jednak równouprawnienie. Tam nie było tak, że mężczyzna rządził wszystkim, było równouprawnienie. Kobiety miały tyle samo do powiedzenia, co mężczyźni.
No i też miały swoje fora, miały taką ówczesną wersję Facebooka, czyli Magiel, gdzie mo- mogły <laughs> wymieniać się informacjami. Mężczyźni też mieli swoje jakieś tam dwarectwa, czy miejsca, gdzie po prostu szli na piwo i no tak, to, to był taki, taki zrównoważony model. No ale pojawiły się głosy, że no, kobiety były jednak wtedy wyzyskiwane, że nie, nie miały możliwości pracy, nie miały możliwości edukacji.
No i to, to prawda, trudno to, to mu zarzucić. No ale znowu, jeżeli wywychniemy, wywychniemy jedną stronę, no to ta druga też się wywychnie. W tym momencie na mężczyznę przejdą pewne obowiązki, które wcześniej były wykonywane przez kobietę. No właśnie, tak jak mówiłeś, trywialne pranie skarpetek, które nie jest ciężką rzeczą, zapewniam, ale też yy, zajmowanie się dziećmi, zajmowanie się, nie wiem, porządkiem w domu, utrzymaniem tych, tych, tych relacji takich ciepłych, no teraz wpada na nas, a to nie do końca my jesteśmy w tym specjalistami. Tutaj my, my, kobieta od razu wyczuje, że coś jest nie tak z, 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 z jej dzieckiem. To moja żona potrafi natychmiast wyczuć, że coś się stało u niego albo u niej. Mężczyzna przyjdzie, wszystko okej? Okej. No to jak powiedział, że okej, no to musi być okej, nie? I tyle. Więc znowu na, nasza budowa jest troszkę, troszkę inna i, i być może nie predysponuje nas do pewnych funkcji, aczkolwiek jeżeli będziemy, jeżeli dadzą nam kobiety zadanie, musisz się zainteresować, co się stało, no to wtedy podejdziemy do tego strukturalnie i będzie, <laughs> zrobimy sobie listę kontrolną, czy to w porządku, czy to w porządku, czy to w porządku, czy to w porządku, czy to w porządku. Dobrze, nagadaliśmy się trochę.
Tak jest.
Myślę, że, że jakąś konkluzję stworzymy. No i, i dalej istnieje ten podział i, i być może ten model wychowania trzeba by dopasować do nowych warunków, w których żyjemy, a, a właśnie będziemy też bardziej wchodzić w tą, w tą cyfryzację, w świat, który będzie być może tak jak i teraz, będzie bardziej zdalny, mobilny, będziemy się mniej spotykać, a bardziej żyć w takich rodzinnych kręgach. No to, to być może pod to trzeba wymienić zupełnie jakiś model wychowania.
I tak zakończymy dzisiejszy odcinek.
I tak zakończymy ten, nie wiem, chyba pozytywnie ten odcinek.